Hej kochani, witam się z wami z samochodu, ponieważ po 3 miesiącach przerwy lecimy na kolejną przygodę, tym razem na Maltę. Także dopiero jest to początek naszej <laughs> przygody, bo ruszyliśmy z półtorej godzinki na lotnisko. Także jedziemy. Jedzonko musi być, bo przez cały lot byłam tak zaoferowana tym, co się dzieje wiecie, na zewnątrz. Więc praktycznie zapomniałam o jedzeniu i dopiero teraz się we mnie obudziło gastro. Już mamy kupioną kartę na komunikację miejską. Dostaliśmy takie piękne mapki i będziemy się tak poruszać po Malcie. Taki mamy plan i zobaczymy, co z tego wyjdzie, nie? Teraz czekamy na X3 i lecimy do naszego hotelu, ale ciepło jest, nie? Jak na 20 stopni, to mi się wydaje, że odczuwalne jest o wiele wyższe, 25 bym dała. A ty?
No jest cieplutko.
Jest cieplutko. I zaczynamy maltańskie wakacje. W końcu dotarli na nocleg. Po tym, jak jechali autobusem prawie 2 godziny, jeszcze wysiedli co 2 przystanki później. Co, nasz pierwszy dzień kończymy.
I jakie pierwsze jedzenie?
Oczywiście, no wleciała pizza i focaccia. I mamy jeszcze, no, jeszcze nam zostało trochę, także będzie znowu na jutro, <laughs> jak gdzieś pojedziemy, nie?
Dokładnie.
Także teraz idziemy się jeszcze przespacerować kawałek, żeby zrobić trochę kroków. Idziemy spać i jutro na pełnej petardzie.
Pierwszy dzień dzisiejszej naszej przygody. Oczywiście zapakowani, proszę bardzo. Wszystko jest, jak coś. Lecimy. Dlaczego nie jedziemy busem? Bo są przeładowane, jest dużo ludzi i nie wiem, czy my w ogóle z tej karty coś będziemy mieć na tym wyjeździe.
Ja też się zastanawiam.
<laughs> Dokładnie. Także poczekajcie, to jest pierwszy dzień, do 7 może się wiele zdarzyć, ale jak na razie Bolt wygrywa. Zdecydowanie. Dobra, mamy bilety i płyniemy na Blue Lagoon. Ciekawe, czy nas zabiorą, bo jest trochę ludzi, ale mam nadzieję, że tak.
The night is cold, but your heart's colder. I will wait for you. The glitch in your eyes pulled me under, but I will wait.
Kochani, jesteśmy na Blue Lagoon, który znajduje się na Comino. To jest wysepka obok Malty. I powiem Wam, że warto tutaj przyjechać, bo ten błękit wody jest oszałamiający. Natomiast rada taka, przyjedźcie tu jak najwcześniej, ponieważ jak widzicie, ludzi jest sporo. Dobra, może nie widzicie.
No teraz nie widzicie, bo żeśmy się schowali, ale ogólnie ludzi to jest jak mrówków.
Dokładnie, a to jest początek maja, więc nie chciałabym sobie wyobrażać, co tutaj jest w lipcu albo w sierpniu. Także taka rada od nas. Polecajka. Dobra, test wody.
To jest jakości wody czy temperatury?
No myślę, że na pewno cieplejsza niż w Bałtyku. Jak myślisz?
A w smaku?
W smaku nie próbowałam, ale zapewne słona.
Myślę, że zimna jest.
Nie, nie jest tak źle.
Teraz na bombę.
O nie, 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 nie ma takiej opcji. O, się zamoczyłam.
The night is cold, but your heart's colder. I will wait for you. The bitch in your eyes pull me under, but I will wait for you.
Właśnie ciśniemy na zachodzik. Jesteśmy na Golden Bay. Idziemy na jakiś taki, wiecie, viewpoint na samą górę. Trochę jest tutaj ta droga taka, wiecie, niezbyt pewna. Trzeba mieć na pewno obuwie sportowe odpowiednie, a nie żadne japonki. Więc lecimy i mam nadzieję, że będzie piękny zachód słońca. Co, kotuś?
Zachodzik.
Tak, zachodzik, pierwszy pełny dzień za nami. Było naprawdę super. Myślę, że wykorzystaliśmy ten czas w pełni. Tyle. Okej, mamy dzisiaj dzień kolejny i podejście numer 2 do autobusów. Teraz będziemy zmierzać na prom na Gozo. Ale oczywiście jest problem z wydrukowaniem biletu, nie? Z rolką i tak czekamy.
Z drukarką, ale już idzie.
O, idziemy, super. Idziemy, ciekawe, czy nas zabierze, zobaczymy. Czy się zmieścimy.
I think there's something in my eyes. I cannot see your lies. You think that I'm surprised.
Kiedy płyniecie na Gozo promem, to pamiętajcie, że dopiero płacicie w drodze powrotnej. Nawet tutaj macie taki znak. Fajne jest to, że promy na Gozo i z powrotem praktycznie całą dobę sobie pływają i możecie sobie tutaj w informacji pobrać taką mapkę. No zabrać po prostu. Z godzinami, więc super, nie? Wchodzimy na prom, oto ten tutaj.
Patrz, Kotek, ile tu jest miejsca.
Dużo! Zmieścimy się, nie tak jak w autobusie.
And I've been waiting for a sign. I'm ready for your touch.
Taste test przysmaczków. To jest taka ichniejsza bułka z serem w środku. I jak, dobra?
Na słono, ale nawet nie na słono, ale to dobre.
Hold me close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left. And on and on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays.
Okej, zaraz zobaczymy jedną z takich pięknych zatok na północnej części wyspy Gozo. Chodźcie. W sumie to jest wąwóz bardziej. I trzeba być tu ostrożnym ze względu na skały. Okej, już jesteśmy praktycznie na miejscu. To już jest ten wąwóz za mną.
On we'll go. Finding life along the way, melodies we haven't played. No, I don't want no rest. Echoing around these walls, fighting to create a song. I don't wanna miss a beat. And on and on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays.
Idziemy do kolejnej zatoczki. Tylko jakieś, nie wiem, 40 minut, ale fajnie jest naprawdę, jest tak przyjemnie ciepło, nie ma takiego, wiecie, upału i ten wiatr jest taki chłodnawy, także idealnie do takiego chodzenia. Co nie?
Dokładnie. Idealny wiatr. Kaktus, kaktus.
Tańczę, tańczę. Szkoda, że kaktus ze mną nie tańczy. Kaktus, kaktus.
Horizon, turn us to Thousands, and we'll grow in number, fueled by them to see the horizon, turn us to thousands. And on we'll go.
Patrzcie, jakie piękne przejście jest właśnie tam.
Turns to sun rays, and
Echo. Uhu, uhu. To się odbija.
Nareszcie możesz pogadać z kimś na swoim poziomie intelektualnym. <laughs>
Dobra, dotarliśmy do tego popularnego okna skalnego. Proszę bardzo.
I know that I can't go on without you. It's hard, 'cause it took 5 years until I found you. Oh, I'm not gonna let you go. Oh, I'm gonna hold you close. It's hard, 'cause it took 5 years until I found you. But we're just getting started, baby.
Że nie było wysta autobusu stamtąd.
No nie było i byśmy musieli trochę iść na nogach, a że już na to okno skalne szliśmy trochę, to stwierdziliśmy, że dobra, żeby nie przesadzić, to podjedziemy sobie autkiem.
A beka była taka, że stamtąd Uber jedzie.
Tak.
<laughs>
Jesteśmy teraz na Inland Sea. Jest to taka ciekawa zatoczka, która jest otoczona klifem. Tam bardzo wiele <laughs> lat temu zapadły się takie jaskinie z wapieniami i dzięki temu też ten kolor wody jest taki ciekawy.
Move next to me and show me all the things you wanna do. Oh, I can't wait to try them all. Going around the world in our fancy cars. Look at all the stars. I can't believe this is true. It took 5 full years to find you, but we're just getting started, baby.
Bo się spóźnimy na autobus. Hono tu. Jesteśmy w miejscowości Xlendi przez X na Gozo i patrzcie, jakie za nami są piękne klify. Deptaczek, taki piękny deptaczek. Można sobie pochodzić. Są roślinki, natura zielono, odprężyć się. Ale ogólnie jest bardzo dużo takich fajnych miejsc do spacerowania na Malcie i szlaków. Więc można tu chodzić i chodzić, naprawdę.
Idziemy nyny?
No, ny, bo to jest drugi bardzo intensywny dzień za nami.
Zanim my dojdziemy na chatę, to...
To trochę minie.
<laughs> To zrobimy. Ciszę.
Ale za chwilę mamy autobus z Xlendi. Co? Z Xlendi. <laughs> Nie umiem tej miejscowości. Xlendi do tego portu, skąd odpływa ten
Prom.
prom na Maltę i z Malty jeszcze pewnie z pół godziny do godziny mamy na chatę.
Hurra.
Hurra!
Yeah! Tu miał być przystanek. Ale coś poszło nie tak i go nie ma. Jak tam challenge, znajdź jedną różnicę w rozkładówkach na sobotę, niedzielę i w tygodniu?
Tu nie ma żadnej różnicy, <laughs> więc...
To po co są 3 razy wypisane?
A ja wiem?
Znajdź różnicę. Nie, znajdź jedną różnicę w ogóle.
Chociaż jedną, no. Ja nie znalazłam.
Poza tytułem kolumny. <laughs> Dobra, tu jednak jest przystanek, tylko po prostu był po drugiej stronie ulicy.
Ale jesteśmy debile.
<laughs> Dobrze, poszliśmy na wcześniejsze.
Dobrze, no. Ej, my to mamy szczęście. Chciałam wziąć w biletomacie. W automacie jednego batona, a wyskoczyły nam za tą samą cenę dwa batony. A, ale deal!